Dzień dobry, nowy sezon artystyczny w Bydgoszczy rozpoczyna się mocnym i odmienionym festiwalem Prapremier. Jego początek dopiero 2 października, ale już należy, a nawet trzeba zdobyć bilety na to wydarzenie. Można powiedzieć, że obietnica, którą złożyliście dziennikarzom gdzieś pół roku temu, że ten festiwal się zmieni i także widzom bydgoskim, została spełniona, bo faktycznie festiwal Prapremier w tym roku będzie miał zupełnie nową odsłonę.
Mhm.
Zmieniliście go diametralnie.
Mhm. Tak, postanowiliśmy wprowadzić kilka zmian, które z jednej strony wynikają z naszej obserwacji życia teatralnego w Polsce i za granicą, z drugiej strony też wynikają z analizy głosów widzów bydgoskich, bo rok temu zorganizowaliśmy takie spotkanie w teatrze dotyczące festiwalu, na które zaprosiliśmy bydgoszczan. Chcieliśmy się dowiedzieć, co oni o festiwalu myślą, czego im brakuje, w jakim kierunku chcieliby, żeby festiwal się rozwijał.
I co myśleli?
No i myśleli na przykład o tym, że bardzo brakuje im takiego całościowego podejścia do festiwalu. Znaczy festiwal jest świętem, które ma swoją dramaturgię, nie ogranicza się w zasadzie tylko i wyłącznie do jednego wieczornego pokazu i spotkania z widzami, no ale ma taki charakter totalny. Pokazy są też w różnych miejscach. Oczywiście częściowo są to pokazy w teatrze, ale też w Operze Nowej, też w Synagodze Fordońskiej będzie pokazywany spektakl Aktorzy Żydowscy w reżyserii Anny Smolar z Teatru Żydowskiego w Warszawie. No także trochę staramy się też grać kontekstem miejsca i wchodzić w rozmaite interakcje z miastem.
Może powiedzmy jeszcze o tej redefinicji hasła prapremiery, ponieważ teraz w tym roku festiwal ma podtytuł Festiwal Nowej Dramaturgii.
Mhm. Tak, okej. Mhm.
Dlaczego?
Tak. Wynika to z takiego przekonania, że sama ta formuła prapremiery jako pierwszego wystawienia tekstu dramatycznego, no tekstu dla teatru bądź adaptacji, jest problematyczna. Z tego względu, że no po pierwsze dlatego, że to, co najciekawsze, jakieś najbardziej żywe aktualnie w teatrze i to znów zarówno polskim, jak i teatrze światowym czy europejskim, odbywa się na styku różnych dyscyplin i dziedzin. Tak? To, co rzeczywiście jest nową jakością dramaturgiczną, Nie zawsze, czy niekoniecznie wypływa z tekstu, ze struktury tekstowej, ale jest związane po prostu z nową jakością dramaturgiczną samego spektaklu, tak? Właśnie na przecięciu nowych stylów aktorskich, fonosfery muzyki, nowych mediów, wizualności, tańca i teatru dramatycznego. Wydaje nam się, że te styki, te zderzenia rzeczywiście powodują, że teatr pod względem dramaturgicznym rozwija się w sposób najbardziej interesujący.
Czy macie pewną satysfakcję odnośnie pomysłu na tegoroczny program i waszego teatru, i festiwalu? Być może ktoś nawet śmiał się z tego, że dotykacie spraw tak bardzo międzynarodowych, a nie lokalnych, a tu się okazuje, że jesteście teraz właśnie w punkt, właśnie w temacie.
Jak formułowaliśmy program teatru i zastanawialiśmy się, w jaki sposób przekształcić festiwal, czy go rozszerzyć po prostu jego formułę, to od razu nam się wydawało, że te tematy są dużo istotniejsze niż tematy związane z Polską, lokalnością. Właśnie nawet nie dlatego, że pomniejszamy rangę tych tematów, tylko że tamte stają się po prostu w sposób oczywisty ważniejsze, czy też bardziej wymagające. W Polsce zawsze jest tak, że tematy istotne wprowadzane są poprzez kulturę, sztukę, poprzez działania artystyczne, dopiero potem znajdują swoje miejsce w debacie publicznej. No więc traktujemy to jako pewną zapowiedź tematów.
Czyli chce pan powiedzieć, że tam jest intelektualna siła kraju, mimo wszystko, wśród ludzi sztuki.
Intelektualna siła zapewne, ale też odwaga w podejmowaniu tych tematów.
Nie myśleliśmy o tym w taki sposób, że coś będziemy wyprzedzać. Znaczy raczej staraliśmy się wnikliwie analizować sytuację, w której się znaleźliśmy, społeczną, kulturową, polityczną, jakby z tego wyciągać wnioski, tak? No na przykład jeżeli mówiliśmy o tym, że nie ma czegoś takiego jak lokalność, no bo ona jest połączona na różne sposoby z tym, co się dzieje w odległych miejscach, tak? Geograficznie, politycznie czy kulturowo, no to jakby dzisiaj widzimy w bardzo namacalny sposób, że tak po prostu jest, tak? Jakby, no jeszcze kilka miesięcy temu stworzyłem taki katalog przykładów, żeby po prostu opowiadać o tym, że to jest takie połączenie, tu koltan, który wszyscy mamy w naszym telefonie, a tu Kongo, tak?
A teraz nie musisz.
A teraz mam wrażenie, że to jest niekonieczne, no bo widzimy, jak bardzo ta Syria, która wydawała się aż tak odległa, znajdująca się na jakimś innym po prostu niemalże biegunie w ogóle świata, jak ona staje się blisko nas, naszych problemów, naszych tematów. Rozmawialiśmy o tym, dlaczego w Polsce powinniśmy rozmawiać o Afryce. Bardzo wiele osób mówi, no dobra, W porządku, no ale to tak są ważniejsze sprawy, tak?
Dokładnie tak było.
Tymczasem okazuje się, że ta Afryka jakby nagle staje się głównym tematem. Temu poświęciliśmy jedną z debat podczas tegorocznego festiwalu Prapremier, właśnie tej globalnej odpowiedzialności sztuki ze znakiem zapytania.
Since I came back, I make kibbeh again and again.
Jeden z naszych spektakli, Oh My Sweet Land, w reżyserii palestyńskiego reżysera Amira Nizara Zuabiego, w którym gra syryjsko-niemiecka aktorka Corinne Jaber, dotyczy tego tematu, to znaczy dotyczy tematu uchodźców syryjskich znajdujących się, no, o tym jest ten spektakl akurat w Libanie, w Jordanii, na Bliskim Wschodzie.
Otwieracie się bardzo na mieszkańców, to znaczy zrewidowaliście, w jaki sposób sprzedawane były bilety, ile one kosztowały.
Teatr jest instytucją publiczną, która jest utrzymywana przez miasto Bydgoszcz, więc wydało nam się to sensowne i ważne, żeby nie przesadzać z tymi cenami. One są na tym samym poziomie cenowym, na jakim są bilety na zwykłe spektakle, repertuarowe nasze spektakle. Z jednej strony oczywiście to jest gest, ale z drugiej strony to jest myślenie o ekonomii trochę w inny sposób, znaczy takiej ekonomii teatru w inny sposób. No skoro teatr jest instytucją publiczną, to nie powinien stosować rozwiązań takich radykalnie rynkowych. Widać to było bardzo dobrze na przykładzie akcji Bilet za 250 groszy. To była marcowa akcja Instytutu Teatralnego, która polegała na dofinansowaniu po prostu biletów teatrom po to, by naprawdę one mogły kosztować te 250 groszy, czyli 2,50.
Krzysztof, nie będę udawać, znamy się i to bardzo dobrze i przez lata obserwuję, w jaki sposób rozwijasz ten świat filmowy w Bydgoszczy. Wymyśliliście zupełnie nowy festiwal, wymyśliliście wy, czyli Kolorofon, grupa filmowa, która zajmuje się kinem artystycznym. Cóż to takiego są Przeźrocza?
Przeźrocza jest to festiwal, który odwołuje się do tradycji bydgoskiego dokumentu, do postaci Kazimierza Karabasza. To na nim oparliśmy swoją ideę festiwalu, na cierpliwym oku i na tej szkole, którą pan Kazimierz stworzył i na tym sposobie kręcenia, który gdzieś został w latach 60. Ukształtowany. Chcielibyśmy pokazać Bydgoszcz jako miasto związane z filmem dokumentalnym i pokazywać, jak dokument zmienił się przez lata i jak wygląda w tej chwili w Polsce.
Czyli czujesz, że należy budować dalszą historię filmowej w Bydgoszczy, miasta, które no nie ma szansy na wielkie plany filmowe, bo jest daleko od centrali.
Czy miejsce, które jest daleko od centrali, mówi wszystko o tym, jakie są możliwości? Pewnie nie. Wydaje się, że sztuka filmowa tutaj też może się kreować i to miasto staramy się promować jako miasto związane z dokumentem i wydaje się, że osoby, które po Kazimierzu Karabaszu kultywują tradycję filmu dokumentalnego, tak jak Maciej Cuske czy Marcin Sauter, zrobili taki kawał dobrej roboty, że jesteśmy w Polsce rozpoznawalni pod względem kina dokumentalnego.
Jesteśmy w foyer Miejskiego Centrum Kultury, czyli miejsca, które jest partnerem Twojego festiwalu, na którym zobaczymy m.in. jakie filmy, jakie postaci, jakich gości.
Otwieramy festiwal osobą, która kompletnie nie ma nic wspólnego z panem Kazimierzem Karabaszem, a jest totalnym przeciwieństwem. Czyli z jednej strony pokazujemy tradycję związaną z Kazimierzem Karabaszem, a jednocześnie wychodzimy w nowoczesność polskiego dokumentu i naszym gościem będzie pan Marcin Koszałka, czyli postać kontrowersyjna w polskim dokumencie i na pewno będzie można się przekonać, na ile ta kontrowersyjność jego z poprzednich lat przekłada się na to, jak on patrzy na swoje dokonania z przeszłości i na to, co pokaże w najbliższym czasie, a pokaże film Czerwony Pająk, czyli debiut fabularny, który no niestety nie zostanie pokazany na festiwalu w Gdyni, ale to będzie kino końca tego roku, które na pewno namiesza w Polsce bardzo mocno. W piątek chyba najważniejszy film festiwalu i mówi się, że to najważniejszy film tego roku w Polsce pod względem dokumentalnym, Mów mi Marianna Karoliny Bielawskiej, która też będzie na seansie i odpowie na pytania widzów. To film, który wygrał międzynarodowy konkurs w Krakowie. Film o transseksualności, o bardzo delikatna opowieść nakręcona bardzo blisko bohaterki, która wcześniej była bohaterem tego filmu. Temat tabu mimo wszystko w Polsce, który Karolina otwiera, a jednocześnie już zdobywa nagrody i w Krakowie, i na festiwalu w Locarno, co jest niewątpliwym sukcesem polskiego kina w tym roku.
Szlak TH2O to jest nowy produkt turystyczny w Bydgoszczy, o którym już mówiliśmy w Telewizyjnym Centrum Kultury, ale mamy kolejną przyjemność powiedzieć o tym szlaku, ponieważ organizujecie festiwal miejsc, albo święto właściwie tego szlaku. Co to będzie? To będzie jedna sobota pełna atrakcji.
Dokładnie, konkretnie mówiąc, będzie to nazwane przez nas TH Fest, tak, czyli Święto Szlaku TH2O. Rzeczywiście tutaj przede wszystkim zależało nam na tym, żeby wszystkie obiekty, które na tym szlaku się znalazły, były w tym czasie otwarte, czyli żeby można było skorzystać z ich oferty standardowej, ale też żeby zaproponowały coś szczególnego na to święto. Takie centrum TH Fest będzie w Ekspozeum. Tam będzie najwięcej atrakcji, będą gry, zabawy, konkursy dla dzieci, pokazy grup rekonstrukcyjnych i tym podobne atrakcje. A Ekspozeum dlatego, że świętujemy razem z nimi włączenie Ekspozeum do szlaku, Europejskiego Szlaku Dziedzictwa Przemysłowego ERIH, co jest niewątpliwie Dużym wydarzeniem.
Warto szukać takich właśnie ulotek, gdzie cała seria wydarzeń i tu wszystkie informacje możemy znaleźć. Rozumiem, że to święto ma trochę rozpropagować ten szlak.
Celem organizacji Techofest jest tak naprawdę poszerzenie informacji na temat samych obiektów, ale i całego szlaku, że takie coś zostało stworzone w Bydgoszczy, że to się rozwija, że ta turystyka industrialna tak zwana również w Bydgoszczy ma swoje miejsce jak najbardziej istotne i no takie jest nasze założenie, żeby jak najwięcej mieszkańców przede wszystkim dowiedziało się o tej tożsamości naszego miasta.